Ten przegląd europejskiej polityki sąsiedztwa był rzeczą dobrą i wartą tego, żebyśmy to zaakceptowali. Przede wszystkim dlatego, że wprowadzał pewną równowagę między ten wymiar wschodni a południowy, co dla nas, polityków zainteresowanych rozszerzeniem i współpracą z państwami Europy Wschodniej, które oczekują na akcesję, było bardzo istotne. Naszym wkładem, konkretnie już nawet moim, było to, że wepchnęliśmy tam pewien fragment, który zmusza czy zachęca Komisję Europejską do tego, żeby rozważyła możliwość zniesienia albo liberalizacji reżimu wizowego krótkoterminowego dla tych wszystkich młodych ludzi, którzy na przykład pracują czy działają w Erasmusie, na krótkoterminowe przyjazdy do Unii Europejskiej, na to, żeby mogli tu przyjeżdżać, kształcić się, brać udział w różnych przedsięwzięciach artystycznych, naukowych, dlatego że uznajemy, iż w ten sposób, w sposób naj, najlepszy komunikujemy się ze społecznościami tych, tych państw objętych E P S-em i też mamy szansę na to, żeby oni w miarę tej kooperacji stawali się ambasadorami Unii Europejskiej i wartości europejskich w swoich krajach.